Nie no, ja myślałam, że to będzie sapphic romans. Ja muszę chyba sobie zrobić przerwę od romantasy. Cześć, ja jestem Lola i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Furyborn, czyli Zrodzona z Furii, czyli jedna z ostatnio głośnych premier na polskim rynku wydawniczym. Zanim uciekniecie mi do rzeczy ciekawych w tym filmie, to szybkie, bardzo szybkie ogłoszenie. W momencie, w którym oglądacie ten film, na zakładce społeczność na moim kanale pojawiła się ankieta, ponieważ ostatnio dosyć szybko zbliżamy się do 1000 subskrypcji i tam dostaniecie wybór, co powinnam przeczytać z okazji tych 1000 subskrypcji, a są to tytuły dosyć popularne, tak mi się wydaje, i takie, przy których wydaje mi się, że wy możecie się dobrze bawić, mimo tego, że już słyszeliśmy o tym z każdej strony. A jeżeli macie propozycje od siebie, to koniecznie zostawcie je w komentarzu pod ankietą lub pod tym filmem i również wezmę je pod uwagę. Do recenzji, moi drodzy. Furyborn, czyli romans, który był tak zapowiadany, że ja myślałam, że to jest sapphic romans, jakby serio. To zmyliło mnie to, co jest na blurbie. W ogóle chyba muszę zacząć czytać blurby w takim wypadku. Na blurbie jest taka notka pełna namiętności opowieść o przeznaczeniu, miłości i dwóch kobietach, które los wystawił na największą próbę. Ja myślałam, że to jest Enemies to Lovers sapphic, serio. <laughs> I myślę, że miałoby to serio jakiś potencjał. A jak skrótowo wygląda ta fabuła? Rzeczywiście mamy dwie perspektywy w związku z dwoma głównymi postaciami, które są kobietami. Jedna z nich, Riel, chyba tak się czyta to imię, jest córką generała, podlega bezpośrednio królowi i generalnie przyjaźni się z księciem i jego kuzynką, a w tajemnicy uczy się panowania nad swoją wynikającą z gniewu, tak właściwie przynajmniej tak to odbieram, mocy magicznej, a na boku sobie rozmawia z ciekawym głosem, który pojawił się w jej umyśle. Z drugiej strony mamy Elianę, która jest najemniczką na usługach imperatora. Co ciekawe, te dwie osie fabularne dzieją się w zupełnie różnym czasie. Pomiędzy nimi jest około, no przynajmniej jedna era różnicy. Nie mam pojęcia, w ilu latach liczą erę, ale jest przynajmniej jedna, <laughs> jeżeli nie dwie ery różnicy pomiędzy tymi bohaterkami. A oprócz tego, że Eliana jest najemnikiem, to przy okazji wpada na oczywiście obecną w tej książce część rebelii. Co łączy te dwie bohaterki? Przepowiednia, tajemnicza przepowiednia mówiąca o pojawieniu się dwóch królowych, jednej zrodzonej z krwi, drugiej zrodzonej ze światła. Jedna z nich ma ocalić królestwo, a druga doprowadzić do zniszczenia świata. Także pokrótce o fabule tyle. Nie chcę zdradzać więcej, bo byłby to spoiler, chociaż szczerze mówiąc pierwszy rozdział, aka prolog, spoileruje nam absolutnie wszystko. I jest to zabieg celowy, ponieważ to jest jedna z tych niewielu książek, które przeczytałam w życiu, które zaczynają się zakończeniem historii. I szczerze mówiąc, ja miałam wątpliwości co do tego zabiegu, Odkąd spotkałam się z nim po raz pierwszy już lata, lata temu, nie byłam przekonana, czy on mi odpowiada, czy nie. Absolutnie rozumiem, dlaczego część czytelników może lubić ten zabieg, ponieważ dostajemy rozwiązanie, ale chcemy wiedzieć, jak do tego doszło, chcemy odkryć, co doprowadziło do tej konkretnej sytuacji. Czyli w sumie taki kryminał, powiedzmy. Dostajemy trupa i musimy się dowiedzieć, jako detektyw przeprowadzić śledztwo i dowiedzieć się, jak do tego doszło, kto jest sprawcą i tak dalej, i tak dalej. I to jest właśnie takie śledzenie treści na zasadzie rozwiązywania zagadki. I jak najbardziej rozumiem, dlaczego, tak jak już powiedziałam, powtarzam się, <laughs> ludziom się to podoba, mnie jednak się to nie podoba. Przekonałam się tutaj w tej książce, że taki zabieg psuje mi napięcie. I jest to całkowicie personalna preferencja. Można dostrzec w tym zabiegu i plusy, i minusy. Jednak dla mnie jest to minus, bo właśnie psuje napięcie, nie zostawia mi żadnej niespodzianki tak naprawdę przez całą treść. Miałam jedną pojawienie się jednej postaci, w sensie nie, że pojawienie się jej, tylko sposób, w jaki się pojawiła, był dla mnie pewnego rodzaju niespodzianką, ale to chyba była jedyna rzecz, jakby te postacie tak naprawdę wszystkie znajdują się w tym prologu i one później przewijają się przez całą treść. Także nie ma zaskoczenia, kiedy okazuje się, że ktoś tam jest tą konkretną osobą. Gdyby ten prolog wyciąć, wydaje mi się, że można by było się trochę zastanawiać, ale jak to? Dlaczego? W którą stronę to poszło, że jesteśmy w takiej sytuacji? Wiecie, nie ma tutaj miejsca, przynajmniej tak mi się wydaje, że nie było tutaj zbyt dużo miejsca, żeby zostawić taki element zaskoczenia, no i jednocześnie napięcie. Riel w związku z tym, że ma dosyć nietypową moc, która w pewnym momencie zostaje odkryta, wiadomo, musi przejść próby. No i co? Przeczytacie prolog. Wiecie, że w prologu jest Riel. Prolog dzieje się po tej akcji, ponieważ oś fabularna Riel zaczyna się 2 lata przed akcją z prologu. Także, no dobra, można napisać emocjonujące sceny, nawet jeżeli wiemy, w jaki sposób one się kończą. I przyznaję, że przy tych próbach było kilka scen, przy których czytałam trochę szybciej, a z drugiej strony większość z nich jednak miałam z tyłu głowy, no dobra, no i co, dobra, skip, dalej jedziemy, bo to tutaj jakby co będzie pomiędzy. Z trzeciej te próby w ogóle bardzo mi się podobały, ale wydaje mi się, że generalnie w fantastyce te próby, testy, takie egzaminy z magii bardzo do mnie przemawiają i po prostu lubię o tym czytać. Zaskoczeniem moim wielkim było to, że część fabularna Eliany nie przypadła mi do gustu tak bardzo, jak myślałam. Bo wiecie, otwieram sobie ten następny rozdział, czytam sobie, czym ona się zajmuje, jaka to jest akcja, że ona biega po dachach, nie wiadomo co, pościgi, wybuchy, coś tam. I myślę sobie w takim klimacie trochę złodziejaszkowym, no nie? Najemnik i tak dalej, i tak dalej. I to jest całkowicie mój klimat, całkowicie coś, co lubię czytać, a jednak trochę się nudziłam. A najbardziej to się nudziłam, jak mieliśmy sceny właśnie Eliany jednocześnie zestawione z próbami tymi magicznymi Riel. Ja po prostu chciałam przewijać te rozdziały i wracać do tej drugiej bohaterki, żeby zobaczyć, co tam się dzieje na tych próbach, jak one są przedstawione, jak ona sobie z nimi poradzi. Także szczerze mówiąc, zaskoczyłam samą siebie własnym <laughs> wyborem. Obstawiałam coś innego na początku, za to jedna rzecz, którą obstawiałam od samego początku, która sprawdziła się do samego końca, to mój crush. I niestety jest tylko jeden. I jeżeli czytaliście, to podpowiem, tak, jest to Korien. To jest totalnie materiał na jakiegoś mema, nie? Cacy bohater w ogóle taki, wiecie, przejmujący się losem tej bohaterki, któremu zależy na jej wszystkim, co najlepsze, żeby miała i w ogóle. A z drugiej strony Lola czytająca i wybierająca najbardziej toksyczną postać z listy. Chyba naprawdę potrzebuję przerwy od romantasy. Co można dobrego powiedzieć o Furyborn? Jest ładnie wydana. Okazała się całkiem okej napisana. Ta akcja owszem była schematyczna, aczkolwiek to nie było w ten sposób, że czytałam to i widziałam w treści po kolei odhaczane punkty z konspektu, punkty akcji do zrobienia, ok, done, przechodzimy do następnego. Widziałam tutaj ogólny schemat, wiedziałam na co się pisze, sięgając po tę książkę, poniekąd, <laughs> nie licząc tego, że myślałam, że to będzie sapphic romance, no ale ciągle. Gdzieś tam coś podejrzewałam po prologu, po pierwszym, drugim rozdziale, jakiś zarys się pojawił w mojej głowie, aczkolwiek nie było to tak na sztywno zrobione przez autorkę. Także generalnie całkiem przyjemnie się czytało, ale w moim przypadku dopiero od środka. I nie mówię tutaj od równej połowy, bo bym skłamała. Nie pamiętam, szczerze mówiąc, kiedy zaczęło mi się to czytać lepiej. Pierwsze 100 stron na pewno męczyłam. Męczyłam bardzo długo i dlatego ten film nie pojawił się w zeszłym tygodniu. Bo myślałam, że skończę tę książkę w zeszłym tygodniu. Okazało się inaczej. Nie miałam za bardzo ochoty do niej wracać. Nie ciągnęło mnie, żeby się dowiedzieć, co będzie dalej. I myślę, że to jest kolejny mankament tego zabiegu powiedzenia nam, jak się zakończy historia w pewnym sensie. Co prawda tylko z jednej strony, poniekąd. Z jednej strony, no, trudno powiedzieć. W każdym razie gdzieś tam mi to trochę odebrało zabawę. Trochę mi przykro, że mój crush pojawił się na ekranie przez chwilę tylko.
On owszem się odzywał często, ale fizycznie był tylko przez chwilkę i trochę mi było przykro z powodu tego. Jeżeli chodzi o postacie, to tak generalnie nie mam jakichś dużych zastrzeżeń. One nie są bardzo papierowe. Eliana moim zdaniem jest troszkę przerysowana. W sensie ona jest tym badassem, wiecie. To jest ta niezależna laska, która zajmuje się brudną robotą. Git. Ale wydaje mi się, że gdyby ją delikatnie stonować, wypadłoby o wiele lepiej. Riel jest okej. Coriena chciałabym więcej, żeby móc go poznać, ale crush. <laughs> Jeżeli chodzi o resztę, jeszcze teraz je pamiętam, minęły 2 albo 3 dni, odkąd skończyłam tę książkę czytać. Nie mam pojęcia, jak to będzie w perspektywie czasu. Za to sam zamysł oceniam całkiem dobrze. Nie jest to nic jakiegoś bardzo oryginalnego. Za to podoba mi się, że system magiczny oparty na żywiołach został poszerzony o dodatkowe rzeczy. Bo zwykle jeżeli czytamy w fantastyce o magii żywiołów, no to mamy tą podstawową czwórkę, czyli ogień, wodę, ziemię i wiatr, i poboczne czasami się zdarzają. Tutaj do takiego głównego panteonu magii został dodany metal, cień i słońce. Swoją drogą jest to całkiem fajnie rozpisane w tabelce na samym końcu. Nie mam pojęcia, czy będzie to widać, z nadzieją, że będzie. To jest tutaj tabelka na końcu, która rozjaśnia nam troszeczkę te żywioły. Ekspozycja, moi drodzy, bo sobie właśnie otworzyłam na zakładce z ekspozycją. Na początku jest w miarę okej. I poznajemy tę przepowiednię, która gra tutaj istotną rolę. Ja rozumiem, że ona gra istotną rolę, tylko że żeby to zrozumieć, nie potrzebuję, żeby ona była powtórzona 10 razy, a później jeszcze w dialogu kolejne 2, gdzie w jednym z nich jest to obrzydliwa ekspozycja łopatą. Czyli to, czego nienawidzę najbardziej, uwaga, <clears throat> cytat, strona 124, ominę imiona, żeby tutaj nie spoilerować za bardzo. Znasz przepowiednię przetłumaczoną przez królową Katel. Oczywiście, że znała, wszyscy ją znali. Tak, wasza wysokość. I tutaj zaczyna się cytat tej przepowiedni. Przekład, tłumaczenie tej przepowiedni zaczyna być cytowane w dialogu. Oprócz tego, że w tekście już zostało nam wyjaśnione, na czym przepowiednia polega, okej, nie dostaliśmy dokładnego cytatu, więc z jednej strony spoko go dodać, ale dlaczego zrobić to w kwestii dialogowej w momencie, kiedy pada stwierdzenie, nawet nie tyle co pytanie, bo to nie jest pytanie, pada stwierdzenie, że ona zna te przepowiednie. Dodatkowo potwierdza to w myślach i potwierdza to słownie. Tak, znam te przepowiednie. No więc zacytujmy ją jeszcze raz na wszelki wypadek, gdybyś jednak nie znała, prawda? Totalnie najgorsza część pisania ekspozycji w dialogu. Nie polecam tego robić nikomu. Jakby serio, to po prostu brzydko wygląda, szpetnie to wygląda. I weźmy to na logikę. Jeżeli o czymś wiesz ty, i osoba, z którą rozmawiasz, to w momencie, kiedy wspominasz dane wydarzenie i ta osoba mówi, tak, tak, wiem, pamiętam, no to co, przytaczasz to wydarzenie ze szczegółami ponownie, czy mówisz, no to w związku z tym coś tam. Jest to totalnie nienaturalne, nieintuicyjne i wybija z tekstu po prostu. Miałam podejrzenie deus ex machiny. Powinnam była zdjąć ten znacznik, ale przynajmniej pamiętam, żeby o tym powiedzieć. Pojawiło się podejrzenie deus ex machiny ze względu na to, że w pewnym momencie dwie postacie znajdują się w bardzo podbramkowej sytuacji i skończyły im się asy w rękawie. Dodatkowo mają przy sobie osobę, która nie jest w stanie do końca sama funkcjonować, a muszą uciec. I tutaj się zatrzymałam na chwilę i pomyślałam sobie, okej, jak ja bym to zrobiła? Czy ja bym to jakoś potrafiła rozkminić? Czy użyłabym tutaj też jakiegoś, nie wiem, dzikiego zabiegu, ale mając dokładnie te postacie, z dokładnie takimi samymi umiejętnościami, z taką samą wiedzą i tak dalej, i tak dalej, no raczej po prostu puściłabym je, biegnij, jak ci się uda, to spoko, jak ci się nie uda, no to najwyżej poniesiemy ofiarę w postaci tej osoby, która nie jest w stanie uciec sama. Tutaj z tej sytuacji te osoby są ratowane przez postać, od której zostały oddzielone. I sobie pomyślałam, no fajnie, dlaczego? I stwierdziłam, okej, na domysł, niech będzie na domysł. Dwie z tych postaci, wszystkie te postacie się znają, możliwe, że wyciekła w międzyczasie jakaś komunikacja o danym miejscu, o istnieniu danego miejsca w ogóle i dlatego do takich wydarzeń doszło. Trochę naciągane, niech będzie, trudno. Za to z drugiej strony pojawiła się jeszcze inna sytuacja, również z podejrzeniem deus ex machina, którą też wykluczyłam jednak. <laughs> I tu już jest troszeczkę mniej naciągane. Ale z drugiej strony ta sytuacja otrzymała oficjalne wyjaśnienie, które mogło mnie przekonać lub nie. Albo wiecie co, okej, o tej drugiej powiem w tym segmencie spoilerowym, zaczynającym się w tym momencie, kończącym się o czasie wyświetlonym na ekranie. Jest to jedna scena do omówienia, także zapraszam serdecznie tych, którzy czytali, albo tych, którzy nie boją się spoilerów. Chodzi mi o Ludivine, która zostaje zmieciona z pola bitwy młotem bodaj, czy jakąś inną bronią, spada w przepaść i nie mogą po bitwie znaleźć jej ciała, zostaje uznana za martwą. I podczas koronacji Riel nagle się pojawia, mówi, że to Riel ją ożywiła, że przywróciła ją gdzieś tam do życia i tak dalej. Normalnie bym się skrzywiła i powiedziała, nie, <laughs> to jest świństwo, to jest niekonsekwencja, to jest deus ex machina. Z drugiej strony, wcześniej już była wspomniana scena, w której Riel, co prawda w przyszłości od tych wydarzeń, składa jakąś postać i ściąga ją rzeczywiście żywą z pola bitwy. Jest wspomniane coś o ożywianiu innych postaci po prostu. Także powiedzmy, że zamyka się to w światotwórstwie, tak samo jak u bestsellerek zamykało się w światotwórstwie przywracanie jeźdźców w postaci smoka, ale ta konkretna jeźdźczyni została przywrócona w postaci ludzkiej, bo czemu by nie? I to było potężne deus ex machina, nie do wybaczenia. Za to tutaj powiedzmy, że to się gdzieś tam mieści w tych ramach światotwórczych, w ramach tego systemu magicznego. Mimo tego, że moim zdaniem nie jest to jakieś idealne rozwiązanie, nie jest to coś, co ja lubię w magii, w fantastyce, no to jednak, no dobra, niech będzie. Tylko że zaraz okazuje się, że Ludivine tak naprawdę jest aniołem. No i co z tym fantem zrobić? Dowiadujemy się o tym na samym końcu książki prawie. I tutaj już mi głowa krzyczała mocno deus ex machina. Jeżeli nie zostałoby to wyjaśnione, byłabym zła. Zostało wyjaśnione na tyle dobrze, tak szczerze mówiąc, że jestem w stanie uwierzyć w to wyjaśnienie i przyjąć, okej, tak miało być, tak zostało zrobione, ta sytuacja ma rację bytu, jest konsekwentna. Dla przypomnienia, dla was, którzy już czytali, Ludivine w wieku 16 lat umiera na gorączkę i jej ciało zostaje opętane przez anioła, anielicę, która przejmuje jej osobowość, przyjaźni się dalej z Riel i z Odrikiem i tak dalej, i tak dalej. A to wytłumaczenie, szczerze mówiąc, no gdzieś tam przy tej historii aniołów do mnie przemówiło, także ostateczny werdykt wygląda w ten sposób: nie ma tutaj deus ex machiny. Za to tak zwany character development, czyli rozwój postaci, mam trochę problem z Elianą. I jest to dosłownie scena jedna obok drugiej. Postaram się to opowiedzieć w ten sposób, żeby nie wrzucać tego do spoilerów, bo uważam, że jest to dobra uwaga, którą warto powiedzieć przy tej książce. Eliana ma swój rozwój postaci tak o, nie umiem strykać, tak o. Po prostu ze strony na stronę, z sytuacji na sytuację, z myśli na myśl, nagle staje się zupełnie inną osobą. Jeżeli czytaliście, to myślę, że pamiętacie scenę po jaskini u Lorda. W jednej chwili jest ta zimna badass jednostka, która tak naprawdę zależy jej tylko na swojej rodzinie, nikt inny jej nie obchodzi. Za chwilę, dosłownie za chwilę jest przewrażliwiona na krzywdę absolutnie obcych ludzi. Zgrzytnęło mi to bardzo, ale co do rozwoju postaci to jest mój jedyny zarzut w tej książce. Także generalnie to, słuchajcie, nie wyszło najgorzej. Co prawda czytałam ją 2 tygodnie, ona ma 560 stron, realnie patrząc, byłabym w stanie ją przeczytać w tydzień, jeżeli nie mniej. A zajęło mi to ponad 2. Mimo tego, że na początku byłam taka, okej, to jednak nie jest to, co myślałam, Ale okej, idźmy z tym, zobaczmy, co tam będzie, co tam się w międzyczasie wydarzy, może jednak będzie spoko. I początek był całkiem okej, zaczynałam rozumieć, w jakim świecie się znajduję, a potem zrobiła się jakaś potężna luka w akcji w ogóle. I ja nie wiem, czy to była kwestia tego, że po prostu było nudno moim zdaniem, czy włączył mi się pewnego rodzaju chwilowy zastój. Bo tak jak mówię, nie miałam ochoty jakoś bardzo wracać do tej książki, nie cisnęło mnie na nią. Raczej ją przeczytałam bardziej na zasadzie, no okej, muszę ją przeczytać, muszę wiedzieć, czym ona jest, muszę o niej poopowiadać, niż na zasadzie, okej, kończę robić to, co robię, idę czytać natychmiast już, bo będzie fajnie, będę się dobrze bawić. Drugą część nie wiem, czy będę czytać, tak szczerze mówiąc. Chyba będzie zależało od tego... A, wiem, co chciałam powiedzieć, romans. No i tak, <laughs> jeszcze jedna ważna rzecz, ponieważ jest to romantasy, więc pomówmy o romansie, który się tu dzieje. Po jednej stronie widzę potencjał na ewentualne enemies to lovers. Myślę, że końcówka troszkę bardziej powiedziała mi, że tak, jest to możliwe. Po drugiej stronie dzieje się jakiś zwykły romans z typem, który jest po prostu opiekuńczym, miłym gościem, a najwidoczniej mój przeżarty mózg już nie chce miłych gości w literaturze. <laughs> Jest mi przykro z tego powodu, ale totalnie czytając właśnie tę relację taką opiekuńczą, taką słodką, pomyślałam sobie, klucha dalej. Z trzeciej strony jest Korien i tutaj liczyłam na jakieś, wiecie, bardziej spicy sceny. Przez chwilę się zapowiadało, że coś będzie gotowane, a jednak nie było. <laughs> Bardzo dużo rzeczy myślałam, że się wydarzy z Korienem w tej książce, które się nie wydarzyły, tak swoją drogą, tak moje oczekiwania wyglądały i nie zostały spełnione. Także jeżeli chodzi o romans w tej książce, jest tu więcej fantastyki niż romansu i z jednej strony dobrze, z drugiej brakowało mi właśnie trochę takiej chemii między tymi postaciami, takiej prawdziwej, bo ten miły romans wydaje mi się, że po prostu był, znaczy on był taki delikatny, ale w takim sensie, że powiedziałabym, że te postacie gdzieś tam dewelopnęły to uczucie na przestrzeni lat, bo długo się znali, a nie, że hitnęła ich po prostu miłość i nie wiadomo co. Mogę się mylić oczywiście, to może być kwestia totalnie po prostu mojego odbioru i troszeczkę osłabionego zapału do czytania tej książki. Co do tej opcji, powiedzmy, Enemies to Lovers, no to na początku w ogóle tej chemii nie było i z jednej strony to niby jest spoko, bo jednak mamy ten Akcent enemies, no nie? Ostatnio narzekałam, w czym narzekałam? W Divine Rivals narzekałam, że tam nie ma enemies to lovers, tylko są rywale do lovers. A tak właściwie to nie rywale, tylko udaję, że cię nie lubię, to lovers. <laughs> Także ten aspekt enemies tutaj jest i powiedziałabym, że on idzie trochę w slow burn, przynajmniej w tej części, tak? Tutaj idzie powolutku, ta niechęć przeważa, także myślę, że całkiem git tak generalnie. Ogólnie romans w romantasy mid, fantasy w romantasy całkiem okej, czytanie tego romantasy meh. Na początku niby wciąga, potem, nie wiem, nie chciało mi się jakoś bardzo tego czytać. Gdzieś w środku było trochę akcji, przy której spędziłam trochę więcej czasu, którą czytałam trochę szybciej. Końcówka to już na pewnym momencie była taka, dobra, po prostu przewijmy to dalej. Nie ma cliffhangera. Wydaje mi się, że ten cliffhanger dodałby tutaj takiego, wiecie, pazura do tej opowieści. Nie dowiadujemy się o wszystkich rzeczach. Nie dowiadujemy się, kim jest prorok, czyli osoba, która kieruje rebelią. Część historii Riel tak właściwie została tylko rozpoczęta. Takie, wiecie, taka tyknięta patykiem i idziemy dalej. No i tyle. No, widać, że jest to pierwszy tom i z jednej strony trochę mnie on zachęca, z drugiej niekoniecznie, ale może dlatego, że po prostu nie bawiłam się na niej tak dobrze, jak myślałam, że będę się bawić. Nie jest to jakiś potężny zawód, jak nie, nie ma opcji. Z jednej strony spodziewałam się czegoś innego, ale nie byłam jakoś bardzo nahypowana na tę książkę, także przyjęłam tę treść po prostu jak leciało. Wydaje mi się, że muszę zrobić sobie trochę przerwę od romantasy, żeby odzwyczaić myślenie, odzwyczaić oczy od tych tropów wszystkich. No ale wiecie, o co chodzi. Po prostu chyba przez chwilę będę potrzebowała przerwy. Na szczęście obecnie szykujcie się na to w przyszłym tygodniu. Jestem po 100 stronach. Nie widzę tutaj kontrowersji. Kontrowersyjny statement <laughs> wypowiedziany na zachętę. Furyborn, moi drodzy, zrodzona z furii. Oceniam, myślę, na takie 5,5, 6 na 10, ale takie słabe 6. Taki średniaczek. Całkiem okej. Jeżeli chodzi o jeszcze kwestię redakcji i korekty, no to nie było porażki, było całkiem spoko. Nie naliczyłam się jakichś potężnych błędów i potężnej ilości przy okazji. Także oceniam całkiem dobrze, chociaż swoją drogą trochę mnie przeraża to, że w momencie, w którym sięgam po książkę i moje oczekiwania co do korekty i redakcji wyglądają na zasadzie nie będzie błędów w zdaniu, to jest dobrze, albo o tutaj nie ma literówki. Były tutaj oczywiście literówki, były takie przekręcone słowa, były źle odmienione słowa, ale nie wybijały one jakoś bardzo z treści. Także bez katastrofy przeraża mnie to myślenie. Chciałabym wrócić do czasów, gdzie mamy jakościowy tekst w gotowym produkcie, bo w momencie, kiedy jest to książka, która wychodzi z potężną ilością błędów, wydaje mi się, że nie jest to gotowy produkt, tak szczerze mówiąc. No ale to jest, wiecie, temat rzeka, wszyscy już o tym mówili, ja też już coś tam wspominałam na ten temat, także kończmy, na dzisiaj to będzie tyle. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie komentarz o treści domniemane Deus Ex Machina. Jeżeli czytaliście już Furyborn i macie swoich typów, to zostawcie komentarz Team Corien albo Team Odrik. Jak uważacie? Według własnego upodobania. Ja jestem ciekawa. No i oczywiście też swoją opinię na temat tej książki, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, bo tak też może być. A my widzimy się następnym razem. Pa!